Siemaneczko, witam wszystkich. Dodałem wideo, dodałem filmik ostatnio na mój kanał, ale go usunąłem, bo był trochę kontrowersyjny. Był trochę, no może nie na miejscu z tego względu, że użyłem kilka słów, które nie powinienem użyć. Znaczy w tym kontekście, że były to wyrazy brzydkie, tak? No ale nie da się czasami pewnych rzeczy określić normalnie. Chodzi o to, że żyjemy w takich czasach, jakich żyjemy i jest tak, jak jest po prostu, tak? Cała ta sytuacja, jaka się dzieje w chwili obecnej, po prostu brak słów na to wszystko, nie wiadomo, jak to skomentować. Dzieje się bardzo dużo, w ogóle wynajmuje się jakieś, nie wiem, ile się tam płaci i tak dalej, tak zwanych aktorów, którzy mówią, jak oni to nie są ciężko chorzy i gdzie to oni nie byli i tak dalej, i tak dalej. A co się później okazuje, że to jest jedna wielka ściema, tak? To jest jedna wielka ściema. Podstawia się różnych prowokantów i tak dalej, i tak dalej. Na tych różnych demonstracjach, na tych różnych, różnych marszach wiele się dzieje. Po prostu ciężko to tak naprawdę ogarnąć, nie? Jesteśmy w Anglii tutaj. Ja jestem w Anglii. Ostatnio słyszałem, że w Liverpoolze zaczynają wszystkich testować, że mają wszystkich testować, jeżeli to się sprawdzi, to będą testowali wszystkich w Anglii. Jakie testy, moi drodzy, jakie testy? Jak raz te testy pokazują, że ktoś ma tego wirusa, za chwilę pokazują, że nie ma, a testowane są te same osoby, w ogóle nieraz te testy zaginą, a później przysyłają do domu tej osobie, że ma wirusa, ona w ogóle nawet testu nie oddała. Słyszeliśmy takie historie, prawda? A nawet jeżeli te testy były wiarygodne, słyszy się, że ten wirus się mutuje, tak? Jeśli wirus się mutuje, to jak może być to wiarygodne, że jak wirus mutowany jest po prostu już nie ten sam, tak? Bo zmienia się jego struktura i tak dalej. Ja nie jestem biologiem, nie będę tutaj na ten temat dyskutował, ale kolejna opcja jest taka, kolejna sytuacja jest taka, że jeżeli my kogoś testujemy, tak? Załóżmy, testujemy dzisiaj, ta osoba nie ma wirusa, jaką mamy pewność, że kolejnego dnia nie będzie miała tego wirusa, tak? Albo kogoś testujemy dzisiaj, ma wirusa, po paru dniach nie ma tego wirusa. Jakie te testy są wiarygodne?
Za chwilę zaczną nam mówić, że mamy się szczepić, tak? Mamy się szczepić, bo inaczej nie będziemy mogli wrócić do normalności. Że cały, cały, cały czas te restrykcje. Pamiętamy pierwszy lockdown, co w ogóle nie trzeba było żadnych masek nosić. Tutaj samo w Anglii. Jakie maseczki? Pamiętamy w Polsce ministra zdrowia Szumińskiego, że mówił, że się śmiał wręcz z noszenia tych maseczek, tak? Pamiętamy jego słynne wypowiedzi w RMF FM. Także tak to wyglądało. Teraz się nagle każe wszystkim maski nosić. W Polsce na ulicy już trzeba zakładać maski. W Anglii to nie jest prawo, tak samo jak w Polsce, żeby trzeba było nosić maski, tak? Także no, wprowadza się różne restrykcje i tak dalej. Konstytucja, prawo jedną stroną, a regulacje drugą stroną, tak? Nie przyjmuje się ludzi, w ogóle służba zdrowia cała kuleje, tak? Bo w ogóle zabiegi, inne rzeczy się przeciąga w czasie. Już nie ma ludzi, którzy chorują na grypę, którzy umierają na grypę. Statystyki ludzi, którzy umierają na raka, też spadają, bo już na raka coraz mniej ludzi umiera, że już na razie nie ma problemu, tak, nie ma żadnego problemu, tak, tylko nagle wszyscy chorują na jedno i to samo, tak. No w jakich czasach nam przyjdzie za kawałek żyć, moi drodzy, tak? W jakich czasach nam przyjdzie żyć? Mnie to wszystko przeraża. Ten pierwszy, zrobiłem tego pierwszego vloga, tam używałem wulgaryzmy trochę, tak? Żeby to trochę dotarło, podkręcić, tak? Mnie po prostu czasami przeraża idiotyzm niektórych ludzi. Po prostu zachęcam do tego, żebyście zaglądali, po prostu interesowali się pewnymi tematami, tak? Nie mówię, żebyście, ja też nie mówię tutaj rzeczy niestworzonych, tak? Staram się mówić wszystko tak w miarę racjonalnie. Ja też nie mówię, że nie wiem, jesteśmy gdzieś tam w kosmosie i zaczynają lądować ufolutki, tak? Wiadomo, są różne teorie, ale po prostu zachęcam do sprawdzania, do grzebania w internecie, sprawdzania, co jest wiarygodne, interesowania się takimi niezależnymi mediami, a nie tymi mediami tak zwanego głównego ścieku, tak? Bo to jest wszystko opłacane, to jest wszystko opłacane, robione w pewnym określonym celu, tak? Ta cała sytuacja w ogóle związana, co widzimy, co się dzieje w telewizji, w ogóle te wszystkie niektóre fake newsy, które są w ogóle nam, cała ta epidemia strachu, tak? Stwarza się epidemia strachu, w ogóle te prowizoryczne szpitale, które są tworzone, a później się okazuje, że tam nikogo nie ma, że to jest wszystko pompowane medialnie, medialnie, medialnie pompowane. Znane osoby się wypowiadają, że mają wirusa, za chwilę się okazuje, że one nic nie miały. Ile dostają te osoby pieniędzy, tak? Ile dostają pieniędzy te osoby za takie wypowiedzi po prostu W środkach medialnych, tak? No także nie dzieje się normalnie. Lekarze, gdzie normalnie nie możesz iść do lekarza, idziesz prywatnie, nie ma problemu, nie ma problemu, jest okej, tak? Ja zachęcam, mówię, ja zachęcam do sprawdzania informacji, tak? Ja nie jestem nie wiadomo kim, także ja tu nie chcę wam nic narzucać, absolutnie, tak? Każdy ma swój rozum po to, żeby go używać, każdy ma oczy po to, żeby zaglądać, patrzeć, interesować się, słuchać, tak? Po prostu tak samo jak się nieraz idzie do jednego lekarza, się idzie do drugiego, do trzeciego, żeby było więcej opinii, tak żeby człowiek wiedział mniej więcej, bo wiadomo, że czasami jeden lekarz może postawić złą diagnozę, tak? Tak samo szukajmy różnych informacji, interesujmy się, bo naprawdę żyjemy w ciężkich czasach i za kawałek może być tak, że obudzimy się z ręką w nocniku i po prostu nie będziemy w stanie, nie wiem, w ogóle nawet się ruszyć, tak? Bo są to nakazy, zakazy, regulacje, inne rzeczy, tak? W tej chwili ja po prostu się obawiam, że no my żyjemy w takim matriksie, żyjemy w takich czasach, a nie innych i tak naprawdę, no bardzo mało możemy zrobić, tak? Bo ci ludzie mają bardzo ogromną, ogromną władzę, bardzo dużą władzę i my jesteśmy tacy malutcy, tak? Ale po prostu no, w nas tkwi siła, po prostu jednoczmy się, bo próbuje się nas rozbić tymi różnymi marszami niektórymi, wysyłanie tych prowokatorów, którzy prowokują różne sytuacje i tak dalej, tak? Po prostu nie dajmy się rozdzielić. Szacunek, jedność, rozmowa, współpraca. Po prostu starajmy się, mówię, starajmy się po prostu nie ponieść tym wszystkim emocjom, tym wszystkim, co się dzieje i tak dalej. Starajmy się po prostu, jakby to powiedzieć, weryfikować pewne informacje, tak, być po prostu, nie wiem, nie poddawać się różnym, tak jak mówię, manipulacjom, spekulacjom, tak, tym wszystkim prowokantom i tak dalej, i tak dalej, tak, bo ci ludzie mają jakiś cel w tym wszystkim, tak, bardzo często są opłacani, tak, także po prostu, tak jak powiedziałem, tak na szybko tego bloga robię, mówię, bo pierwszego tego bloga nakręciłem, ale go usunąłem, bo tam były te wulgaryzmy. Przepraszam, jeżeli was niektórych obraziłem, ale czasami tak trzeba, tak? Czasami po prostu trzeba powiedzieć twardo i tak dalej, no ale ja mam szacunek dla każdego człowieka i po prostu będę starał się tutaj te blogi mówić i komentować na poziomie, tak? Będę starał się ten poziom trzymać, bo poziom jest też ważny i po prostu, żeby się nie ponieść emocjom, tak? Bo ja się może czasami w tym pierwszym blogu poniosłem za bardzo emocjom, także pozdrawiam wszystkich, życzę dużo zdrówka, będzie wiele nowych filmów, które planuję zrobić. Nie tylko o tym, o tym covidzie i tak dalej. Teraz jest temat taki, no trzeba to jakoś wszystko w miarę do kupy złożyć, tak? Pozdrawiam i do kolejnego razu. Trzymajcie się, moi drodzy.